Jeżeli chodzi o same zapisy w księdze. Zapisy w księdze zawsze są dokonywane oczywiście w języku polskim i w walucie polskiej, czyli nawet jeżeli mamy faktury otrzymane w walucie zagranicznej, to mamy obowiązek je przeliczyć na złoty polski i oczywiście w kolejnych tematach pokażę Wam, w jaki sposób to zrobić. I zapisy muszą być prowadzone w sposób staranny, czytelny i trwały, czyli to oznacza, że musimy być w stanie odczytać to, co wpisaliśmy, co jest trudne, jeżeli robimy to ręcznie i mamy brzydki charakter pisma. Większość z nas już jednak korzysta przynajmniej z Excela albo z tych internetowych programów i w sposób trwały, czyli że nie możemy tego z czasem zmienić. Na podstawie prawidłowych i rzetelnych dowodów księgowych. O tych dowodach księgowych powiemy sobie już za chwilkę. Dodatkowo te zapisy poszczególnych pozycji przychodów i kosztów dokonywane są w kolejności chronologicznej, z uwzględnieniem terminów dokonania zapisu, czyli w kolejności chronologicznej, co oznacza, że chronologicznie rozpoznajemy moment, w którym powinniśmy dany przychód czy dany koszt ująć w podatkowej książce przychodów i rozchodów. Jaki to jest moment, która data ma znaczenie ze względu na przychody, a która ze względu na koszty, oczywiście znów powiem w kolejnym temacie. Obowiązuje tu kolejność chronologiczna i musimy jeszcze brać pod uwagę terminy dokonania wpisu. Przykładowo, w przypadku faktury dokumentującej przychód jest to po zakończeniu dnia, ale nie później niż przed rozpoczęciem działalności w dniu następnym. Czyli powinniśmy właściwie dokonywać zapisów w podatkowej książce przychodów i rozchodów dotyczącej faktur na bieżąco. W praktyce wygląda to tak, że faktury wystawiane są w systemie internetowym połączonym z podatkową książką, czyli w ramach jednej aplikacji internetowej i one automatycznie księgują się do podatkowej książki, co zresztą pokażę Wam również na przykładach w późniejszych tematach. Jeżeli chodzi na przykład o zakup materiałów, taki zapis jest niezwłoczny, czyli zaraz po otrzymaniu takich materiałów, czyli po dostawie takich materiałów. Gdybyśmy mieli się przyjrzeć przykładowi takiego zapisu, żebyście mieli jakiekolwiek wyobrażenie na ten moment, bez zagłębiania się w szczegóły, jak taki zapis wygląda, to mamy tutaj taki krótki przykład. Pan Tomek wystawił w styczniu fakturę za dostawę w dniu 25 stycznia 4 laptopów na rzecz firmy IT Jan Kowalski. Mamy podane dane kontrahenta na kwotę 13 200 zł netto. Bo pamiętamy, pan Tomek jest podatnikiem VAT. W przypadku podatników VAT czynnych w podatkowej książce ujmujemy kwotę netto, ale o tym powiem jeszcze za chwilkę. Zapis takiej operacji wyglądałby następująco.
Gdybyśmy założyli, że była to pierwsza operacja w styczniu pana Tomka, no to oznaczylibyśmy ją numerem 1. Data zdarzenia w tym wypadku jeszcze nie musicie o tym wiedzieć, ale jest to data dostawy towarów, czyli 25 styczeń. Numer dowodu księgowego, który pan Tomek zna, imię i nazwisko kontrahenta, mówiliśmy IT Jan Kowalski, jego adres i numer NIP, opis zdarzenia gospodarczego, czyli sprzedaż 4 laptopów. Zakładamy, że pan Tomek handluje laptopami, sprzętem komputerowym, więc był to sprzedany towar. W związku z tym ta kwota 13 200 zł zostanie ujęta w tej kolumnie siódmej. Przychód się podsumuje. Oczywiście jeżeli prowadzimy podatkową książkę w Excelu albo elektronicznie, no i podsumuje nam się też suma strony. Czyli tak wyglądałby przykładowy zapis w podatkowej książce przychodów i rozchodów. Na podstawie tego zapisu widzicie, że jednym z dokumentów, z dowodów księgowych, na podstawie którego dokonujemy zapisów, jest faktura. Ale zobaczmy jeszcze, jakie inne dowody księgowe są podstawą dokonywania wpisów do podatkowej książki przychodów i rozchodów.